W pierwszym rozwiązaniu wykorzystam prostą własność iloczynu, mianowicie iloczyn jest równy 0, wtedy i tylko wtedy, gdy pierwszy czynnik lub drugi czynnik jest zerem. W tej sytuacji będziemy zamieniać sumę z lewej strony na iloczyn i mamy takie wzory, ale one wymagają, aby to były takie same funkcje, czyli albo dwa kosinusy, albo dwa sinusy. To może pozostańmy przy dwóch sinusach i zamieńmy kosinus 4x na odpowiedni sinus. Wykorzystamy najprostszy wzór redukcyjny, taki wręcz z trójkąta prostokątnego, który mówi, że kosinus jednego kąta to jest sinus tego drugiego kąta w trójkącie prostokątnym. Także wystarczy od pi drugich od 90 stopni odjąć 4x. Po odpowiednich podstawieniach dostaniemy sinus połowy sumy obu kątów i kosinus połowy różnicy tych kątów. Dalej to upraszczamy, dostaniemy sinus pi czwartych minus x i obok kosinus 3x minus pi czwartych. I to jest równe 0. Teraz już po tych zamianach mamy sytuację bardzo łatwą, możemy osobno porównać do zera sinus i kosinus. Miejsca zerowe obu tych funkcji są ogólnie znane, także myślę, że nie trzeba tutaj nic rysować. Po prostu sinus będzie równy 0, jeśli to wyrażenie w nawiasie to jest kpi. Natomiast kosinus jest równy 0, jeśli wyrażenie w nawiasie jest równe pi drugich plus kpi. To są po prostu miejsca zerowe sinusa i kosinusa. Pamiętajmy, że k jest liczbą całkowitą. Następnie będziemy wyłuskiwać x z tych równań. W pierwszym przypadku dostaniemy pi czwartych minus kpi, a w drugim przypadku mamy początkowo 3x, także jeszcze podzielmy to równanie stronami przez 3, co daje nam x równe pi czwartych plus k razy pi trzecich. No i tak w zasadzie, gdyby ktoś podał te dwa ciągi już w odpowiedzi, no to ma rozwiązane zadanie. Jednak przyjrzyjmy się bliżej tym ciągom, bo można odkryć, że wystarczy podać jeden wzór, a nie dwa. Najpierw nanieśmy może w postaci kółek te rozwiązania. Pi czwartych to będzie tutaj półtora kratki. No i teraz przesuwamy ten punkt o kpi o 6 kratek. To po prostu będzie tutaj, następne kółko z prawej strony tutaj. No i jeszcze dwa z lewej strony mi się zmieszczą. To jest ciąg kółek, czyli ciąg rozwiązań z tego pierwszego równania.
To może teraz w postaci x-ów, takich właśnie krzyżyków, naniesiemy ciąg z drugiego równania. Pi czwartych to to samo. Tutaj mamy w tym samym miejscu co kółko, ale będziemy teraz ten x przesuwać o pi trzecich, czyli o dwie kratki. Także następny jest tu, następny jest tu i znowu trafiamy w kółko. Także widać, co się już tutaj dzieje. Po prostu wystarczy podać ciąg krzyżyków i to będzie ostateczne rozwiązanie naszego równania. Drugie rozwiązanie będzie zupełnie inne, oparte na zupełnie innym pomyśle. Chodzi o to, że 4x to jest przecież 2 razy 2x. Zatem jeśli potraktujemy 2x jako alfa, to możemy, korzystając z tego oto wzoru, zamienić cosinus 4x no właśnie na sinus 2x. Oto efekt. Tu już widać, że nasze równanie to takie kwadratowo-trygonometryczne równanie. Jeśli wykorzystamy zmienną pomocniczą t, ograniczoną do tego oto przedziału domkniętego, to dostaniemy po prostu równanie kwadratowe. Obliczamy wyróżnik, ponieważ jest dodatni, to spodziewamy się dwóch rozwiązań t1 i t2. Pierwsze rozwiązanie to jest jedynka i jeszcze mieści się w przedziale, do którego należy t. Także tutaj będą kolejne rozwiązania xowe. Drugie rozwiązanie to jest minus 1 druga. Również mieści się w przedziale od minus jedynki do jedynki. Zatem teraz czeka nas odczytanie zbioru rozwiązań z wykresu. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Chodzi o to, że albo przyjmiemy, że mamy tutaj argument x, czyli będziemy wprost rozwiązywać równanie sinus 2x równe 1, co oznacza konieczność narysowania wykresu funkcji y równa się sinus 2x. I tak zrobię za chwilę, a teraz przyjmę nową zmienną pomocniczą u, która jest równa 2x i w tej sytuacji będziemy rysować po prostu wykres funkcji y równa się sinus u. To oznacza, że mamy tutaj szereg łatwych do narysowania punktów. Teraz może po kolei rozwiążmy oba równania. Na początek równanie sinus u jest równy 1. Widać, że w całym okresie funkcji sinus jest tylko jeden punkt wspólny, czyli będzie tylko jedno rozwiązanie w okresie podstawowym. Mamy tutaj trzy kratki, 3 pi szóstych, zatem u jest równe pi drugich plus 2kpi. Od razu zastąpmy u przez 2x.
Drugie równanie ma po prawej stronie minus 1 drugą. Szukamy punktów przecięcia sinusoidy z tą prostą. No i może od lewej strony tutaj mamy ten punkt, czyli pierwsze rozwiązanie na tym rysunku. I jeszcze jest to. Właściwie to już są wystarczające dwa rozwiązania, bo teraz one się powtarzają co okres. Ale jeszcze może zaznaczmy tutaj i tutaj. Widać w każdym razie, że pojawiły się kolejne dwa ciągi rozwiązań. Powiedzmy takie rozwiązanie z górki i rozwiązanie pod górkę. Najbliżej zera mamy rozwiązanie pod górkę, to jest minus pi szóstych plus 2 kpi. No i to pierwsze, które narysowałem z lewej strony, to będzie minus 5 kratek, czyli minus 5 pi szóstych plus 2 kpi. Od razu warto podzielić te równania stronami przez dwójkę, co daje nam już ciągi rozwiązań x-owych. X jest równe pi czwartych plus kpi lub x jest równe minus pi dwunastych plus kpi i na koniec x jest równe minus 5 pi dwunastych plus kpi. Właściwie wystarczy tylko dopisać, że k jest liczbą całkowitą i pozostawić taką odpowiedź. To będą pełne 4 punkty. Jednak jak pamiętamy z pierwszego rozwiązania, tam odpowiedź była w postaci jednego wzoru. Do tego samego wzoru można dojść również tutaj bardzo łatwo, ale nie z poziomu x, tylko z poziomu u. Spójrzmy na rysunek i zobaczmy, jak rozłożone są te krzyżyki. Bardzo łatwo można zauważyć, że przecież odległość między nimi to 4 kratki. 4 szóste pi to 2 trzecie pi po skróceniu, zatem wystarczy wziąć jeden z tych krzyżyków, na przykład pi drugich, i dodać całkowitą wielokrotność 2 trzecich pi. Po podzieleniu tego równania stronami przez 2 dostaniemy taki sam wzór jak w pierwszym rozwiązaniu. Także ja jednak wolę podać takie rozwiązanie i zrezygnować z tych trzech wzorów. W drugim wariancie dokończenia tego rozwiązania po prostu przyjmujemy, że oś argumentów to jest oś x-ów, czyli rysujemy wprost wykres funkcji y równa się sinus 2x. To będzie sinusoida taka ściśnięta wzdłuż osi x-ów, jej okresem jest pi. W tej sytuacji mamy następujące odcięte punktów wspólnych sinusoidy z pierwszą prostą. Taki ciąg rozwiązań. I widać, że będą dwa ciągi rozwiązań punktów przecięcia, odciętych punktów przecięcia sinusoidy z prostą o równaniu y równa się minus 1 druga. Powiedzmy te punkty, które nazwijmy w drodze z górki. Tutaj, następny jest tutaj. Jeszcze jeden widać. I pozostaje ostatni ciąg, to są te punkty w drodze pod górkę. Tutaj, tutaj i jeszcze jeden tutaj.
I podobnie jak to było przed chwilą, można odczytać z układu tych krzyżyków na osi x-ów jednolity wzór, ale zauważmy, że o wiele łatwiej jest odczytać ten wzór właśnie z rysunku, z układu krzyżyków, a nie z tych trzech wzorów. Trzecie rozwiązanie nie jest moje, tylko ucznia, który zaproponował, aby po prostu wszystko narysować. Tylko właśnie fajnym pomysłem jest to, że nie rysujemy czterokrotnie ściśniętej kosinusoidy i dwukrotnie ściśniętej sinusoidy, tylko wszystko odpowiednio rozciągamy. Po prostu Rafał postanowił rozciągnąć czterokrotnie ten wykres, czyli po podstawieniu zmiennej pomocniczej t mamy zwykłą kosinusoidę, no tylko odbitą względem osi x-ów przez ten minus, i dwukrotnie rozciągniętą sinusoidę. Jak się za chwilę okaże, to wystarczy, aby bardzo precyzyjnie odczytać punkty przecięcia obu wykresów. Oznaczmy zatem tę funkcję i może na początek wykres funkcji f. Mamy tutaj dwukrotnie rozciągniętą sinusoidę, o czym na przykład możemy się przekonać, badając miejsca zerowe. Mamy tutaj t drugich równe kpi, co oznacza, że t jest równe 2kpi. Także miejsca zerowe przypadają w tych punktach tutaj i następnie tu jest pi i jeszcze 6 kratek. Kolejne miejsce zerowe będzie tutaj. No i tak samo z tej strony tutaj. To może zacznijmy z tego punktu. To będzie taki punkt kratowy, następnie nad pi jest jedynka, no i teraz symetrycznie w dół. Wykresem funkcji g jest zwykła kosinusoida, ale odbita względem osi x-ów. Teraz szukamy punktów wspólnych obu wykresów i właściwie już je widać, one były wcześniej narysowane, więc je tylko pogrubię. To są punkty kratowe, których odcięte też bardzo łatwo dadzą się odczytać na osi x-ów. Tutaj mamy taki punkt, tutaj no dwie kratki to jest minus pi trzecich, tutaj mamy pi po prostu. I jeszcze ten punkt. Można łatwo sprawdzić, że odległość między tymi punktami to będzie zawsze 8 kratek, a ponieważ jedna kratka to jest pi szóstych, także odległość między nimi to jest 8 szóstych pi, czyli po skróceniu 4 trzecie pi. To pozwala zapisać wszystkie rozwiązania w taki oto sposób. Mamy pi plus 4 trzecie razy kpi. Ponieważ t to jest 4x, więc dzielimy jeszcze to wyrażenie przez 4. Dostaniemy dobrze znaną odpowiedź.